Dzień dobry, jest tutaj Adrian będzie skakał. Adrian, skacz z balkonu.
A gdzie jest balkon?
Mamy tutaj jakieś, no powiedziałbym z 5-6 metrów. Adrian będzie skakał. Ty nie umiesz znaleźć?
Czekaj, zgubiłem się w tych mieszkaniu.
Adrian, kurde, no nie zawiedź mnie.
Ej, no naprawdę. A czekaj, dobra, chodź z drugiej strony. Okej, jeszcze raz.
Z drugiej strony? Czekaj, no to czekaj. Dawaj, go. Jeee, kurde, Adrian Jumper.
Wow! Stary jak Spider-Man.
Dobra, dawaj, dawaj tego holo, bo to będę strzelał.
O stary, chodź, to jest kryjówka dla ciebie, zobacz.
Czekaj tutaj, co to jest? O, śmietnik, o idealnie dla mnie, stary, czuję się jak śmieć. Już od dawna, więc w sumie pasuje. Dobra, dawaj mi tego. Holo wpierdolo.
Okej, chodź tutaj, masz.
Czy ty naprawdę masz tylko ten leworwel?
Nie, nie, serio, ale czekaj, czekaj. Mam jeszcze to. Aha.
Co to jest? Granat?
Granat dymny.
O Jezu, jakie dymy będzie robił.
Już nieraz uratował mi skórę.
Dobra, chodź, pójdziemy, wiesz, nie? Tam kawałek na północ. Mauser 8.9, Kar. Tak, bardzo fajna broń. Zresztą też chyba w Call of Duty, przecież, znaczy w Call of Duty, to w tych drugowojennych gierkach zawsze było. Więc kurczę, spoko.
Zawsze.
Postarajcie się z ekipą jarkową dostać dostęp do customowego serwera, to będziecie mogli jakieś ciekawe evenciki robić. No to jest całkiem spoko w sumie.
A ten customowy serwer nie jest przypadkiem dostępny dla wszystkich, którzy kupili tą grę? Ten test serwer czy coś takiego? Czy to jest jeszcze jakiś inny serwer?
Chyba tak, chyba tak. Znaczy nie, no to jest serwer chyba jest. A no ty biegniesz, kurde, normalnie jak cowboy stary z tym.
No to jest serwer. Ale zastanawiam się, czemu jestem szybszy.
No bo z bronią się biega wolniej trochę.
Jak Aha.
Ale wiesz, ja to biegam, ja to wiesz co, mnie się tam nie spieszy, wolę mieć <laughs> chciałem powiedzieć dłoń w broni. Broń w dłoni niż wiesz. Lepiej to mieć w ten sposób, nie?
A właśnie można sobie zadać obrażenia, czy nie?
No kurwa, no ja pierdolę!
Przepraszam!
Ty kurwa głupi idioto!
To był test. Nie, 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 nie. O! Debilu!
Nie będziesz tak po prostu sam.
Stary, byłeś świnką morską i nie jesteś dobrym człowiekiem.
<laughs> Jaką żeś mi bułę w plecy, stary, muka, kurwa.
<laughs>
Adrian, co to jest?
Stary, w potylicę dostałeś na przebudzenie.
Muka? Muka. O co chodzi z muką? Ja nigdy nie rozumiem tego. Ludzie tak robili tak składali palce w kółko?
Czy ja powiem ci tak, nie wiem, ale zawsze mnie bolało.
No, nie, ale serio, naprawdę.
Okay. Fajnie by... O, wiesz co? To jest chyba jakieś opustoszałe miejsce.
Muka. Nie rozumiałem nigdy tego, kurde, wiesz, podchodzi do ciebie kolej, zobaczyłeś, że ci pokazuje coś tam i dlatego, a w którymś momencie to było już takie mocne, tak znaczy tak bardzo intensywne mukowanie.
Muka.
Ej, tu jest M16.
To ci dam, co? Ja.
To ja ciebie też bili w twarz, jak robiliśmy?
No nie, bo nie w twarz, to się uderzało w ramię po prostu. Natomiast wiesz, to już kiedyś było tak, że jak ktoś cię wołał, to już się nie odwracałeś tak od razu, żeby nie zobaczyć tej muki, tak w razie czego.
Aha.
A masz plecak dwójkę?
Nie mam, ale zaraz.
To jest u góry w tym, ja to ci od razu M16 zostawię z nabojami.
Aha. No dobra. O, to było bardzo dobre.
Oj, masz powiększony magazynek do AR-ki. Od razu będziesz miał więcej ammo, będziesz mógł sobie kurwa więcej nie trafiać. <laughs>
Wiesz co? To było niemiłe.
Stary, tak jak wczoraj, no...
Aha!
Adrian, kurde. To tak jak wczoraj ktoś do mnie, no Nexos, weź tak przeżyj, żeby było 1 na 1, to będziesz miał chociaż drugie miejsce, nie? <laughs> Stary, to jest to nastawienie. Kurde, ile tutaj jest pasmo amunicji do kara, zajebiście. Chociaż już to mam, więc no.
Z jednej strony cię chwalą, ale z drugiej to tak. O.
Nie mogłeś się na to patrzeć i tyle. No właśnie, ale to tak trudno, jak ktoś cię woła. Ej, Johnny, tak odwracasz się, a tam muka, je.
No po prostu, stary, nie mogłeś patrzeć, nie wnikaj. Nie wnikaj.
Po prostu to było, wiesz, to... <laughs> Ta gra zabijała ciekawskość. Byłeś kiedyś ciekawy świata, dostałeś mukę, już przestałeś.
O, mam kamizelkę dwójkę. To jest spoko.
Bardzo dobrze.
O, i mam dżinsy! O, ale stary, teraz wyglądam jak taki
Front grip, uchwyt kątowy.
typowy młody przedsiębiorca.
Mówisz? Typowy młody przedsiębiorczy.
Stary, koszula, dżinsiki.
Ło, jak mnie zlagowało.
Stary, powiem ci, no
Można było pokazywać na poziomie pasa, tylko nie na poziomie oczu. A, no widzisz, no stary, to znaczy, że to była taka gra, wiesz. Nie patrz mi się na jądra.
Stary, zobacz na...
Znaczy, patrz mi się na jądra.
No nie, stary.
O. Albo nie, no nie patrz się na jądra, bo jak popatrzyłeś, to wiesz, to dostawałeś mukę, no.
A w sumie? A zobacz, że jeszcze tam kodeks honorowy był.
No, ale to tak było. No rzeczywiście, tak na udzie się pokazywał tą mukę. Spojrzałeś tam? Kurde, to taka bardzo męska gra. Ej, tam chyba ktoś był. Otwarte jest, dobra. Przygotuj się, Adrian.
Nie wiem, ja tam nigdy nie patrzyłem na krocze kolegów.
No tak samo, ale no.
Zawsze patrzyłem im głęboko w oczy.
<laughs> Adrian, wydaje mi się, że wiesz, to było bardziej gejowym.
Wiem właśnie, dlaczego muka nie była na oczach, nie? <laughs> Lol.
Will you pick me out again?
Masz jakieś właśnie przybliżenie, żeby tam zobaczyć, czy coś?
No, nie za bardzo, stary, powiem ci.
Ja pierdzielę.
Dobra, no.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że kolesie raczej stamtąd już poszli.
Próbujemy, no. No ale...
<gasps> Widzę, widzę po lewej!
Po lewej. Co znaczy?
Za murkiem tam.
Po lewej za murkiem. Samochód jedzie, samochód jedzie, samochód jedzie.
Gdzie? O kurde, stary.
Jest po drugiej stronie, jest po drugiej stronie.
Ale to będzie napierdzielanka.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Ale są dwa teamy. Chowaj się za budyneczek, dobra, dobra. I czekamy na razie tutaj. Jest, koleś wchodzi do tego, Dostał ode mnie. Strzelają się. Jest w tym budyneczku, stary, tym takim malutkim, widzisz? Z dwoma okienkami. W tym.
No.
Nie, nie raszuj, nie raszuj, nie raszuj. Ja pilnuję nam pleców.
Hmm?
Tam kurwa granat można wrzucić, ale ty pewnie nie masz. Dobra, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
No.
Ja to robię, ja to robię.
Przygotuj się na strzelanie. Koleś ucieka.
Gdzie ucieka?
Dobra, dobra, dobra. Rzucam granat. Uważaj, Adrian. Uważaj, uważaj, uważaj. Nie raszuj, nie raszuj.
Zastrzel go.
Dostał, dostał, dostał. Położyłem go.
Nice.
Jest jeszcze jeden tam, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Adrian, tam jest jeszcze jeden typo.
Dokończyłem. Dokończyłem typa.
Tam jest jeszcze jeden za tym budyneczkiem.
Wiem.
What the fuck? What? Co to było, kurwa?
Ej, zabiłeś go?
Koleś to jakiś stary był.
Ej, może to był on.
Nie wiem, kto to kurwa był, ale se stał tutaj obok mnie.
Dobra, mam ammo.
Ale tu ktoś jeszcze jest.
Bandaże jakie?
Chowaj, chowaj się do budyneczku. Do budyneczku, stary.
No to chodź, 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 chodź.
I przeczekamy sobie tutaj ten. Hop. What the fuck? Co to było do kurwy, ej?
Śmiesznie.
<laughs> Koleś se po prostu stał tak na wyjebaniu.
Naprawdę?
No, nie mam pojęcia, o co chodzi.
Może dostał depresję, jak mu kolega umarł.
No właśnie tak se stał przy, kurde, normalnie, nie wiem. Może jakieś, wiesz, poobozowe traumy.
Stary puszczał Sadness and Sorrow. Du, du, du.
I stał przy tym, wiesz, tak łapał się tą ręką za ten, wiesz, płot.
Ojej.
Ktoś jeszcze musi być, stary, chyba.
Ej, a jak jesteśmy w domku, to nic się nam nie stanie?
Nie, tutaj <laughs> chyba, nie wiem, no.
Tutaj jest strefa, a to jest bunkier. Ten drewniany domek.
Ale mamy, zobacz, samochód, nawet powiedziałbym, że mamy dwa samochody.
Aha.
Ale z tego kara tam dostał koleś. Może to twój widz, no tam pewno stał tyłem do mnie. Już pierwsze co by robił, kurde, to wiesz. No dobra, no tu koleś leży jeden. Dobra, mam jego zestawy pomocy, tłumik płomienia.
A, tylko patrzysz teraz kolesia po lewej?
Tak, tak. O, miał M416, to ja chyba wezmę sobie ją.
On to jeszcze masz to.
Chociaż czekaj, czekaj, czekaj.
Podpierniczyłem. Wiesz co, rzucam ci dwa napoje energetyczne. O kurwa, wszystkie wyrzuciłem.
Ej, wiesz co, weź, jak ja lutuję, to broń mnie na chwilę.
Aha.
Dobra, ja sobie wezmę to. Okej, ktoś tu musi być jeszcze, wiesz?
O, Johnny!
Co?
A nie, to jest... To coś jest za nami.
Co?
A to jest idealnie, tutaj się zatrzymało to coś.
No tak, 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 się zatrzymuję. Dopiero za minutę będzie jechać dalej.
Aha, ale jaka kulturalna mgła. Zagłady.
Kulturalna, elektryczna mgła. Taka uprzejma.
Panowie, ja poczekam spokojnie.
Dobra, tu jeszcze sprawdzam, stary, ten budyneczek. To jest kultura. O, to jest akacz leży. Dobra, wezmę sobie ammo do tego akacza, do kara. W sumie za dużo i tak ten, ale wolę to wziąć niż później ktoś ma mi, kurde, wiesz, łeb rozpierdolić tym, kurde, akaczem.
Mhm. Otóż to.
<laughs> Bo postanowiłem, że nie zlutuję go. Dobra, chodź, lutniemy jeszcze to szybko tutaj, co? O, czekaj już co, bo tutaj...
Tutaj może ktoś być?
Wiesz co, no tak, no może być teoretycznie, chociaż... A, chyba wydaje mi się, że nie.
Znaczy nie wiem, koleś by musiał mieć nerwy ze stali, żeby siedzieć tutaj cały czas podczas tych wszystkich.
No, w wannie jeszcze, nie?
No.
Dobra, chodź, jedziemy jeepkiem. Teraz zobaczymy, jak się strefa zamyka.
Czekaj, czekaj, co?
O kurde, na tym. Noworepnoje? Noworepnoje, tak to się nazywa. Kurde, jaka nazwa.
Błagam cię, żeby to się nie skończyło tak jak ostatnio.
Czekaj, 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 bo tu kolej stał. Widzisz? Tak przy płocie, tak, o, nie?
Tutaj?
No, nie mam pojęcia.
A on lutował coś po prostu.
Nie, no właśnie tu... Adrian, coś mnie przyblokował.
<laughs> Teraz jest tylko mój.
Dobra, idziemy, chodź. Nie mieli optyki, chodź, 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 jedziemy. Wiesz co, zajedziemy tutaj.
Jedziemy.
Na spokojnie, Adrian, polutujemy, jesteśmy jak takie szczury, takie wiesz.
Dobra, wiesz, co jest głupie?
No.
To, że pasażer nie może pić żadnych napoi. To muszą zmienić.
No to by było głupie, no. Znaczy, wiesz, może pić, tylko jak stoję. Wiesz, o co chodzi, bo to jest, no tak, jak staniesz, to możesz pić, bo wiesz, bo kurwa wylejesz, stary, będzie się wszystko kleić.
Naprawdę? Nowa tapicerka! Co ty robisz?
Kurwa, wylejesz, to nie żyjesz, ziomek. Więc wiesz, to po prostu kulturalna gra. No ja bym ci na przykład nie jak ja bym jechał po polu jeepem, to bym na pewno ci nie pozwolił ten.
Kulturalne. Nice. Ale coś.
O Jezu, Radiawin! Dziękuję ci bardzo, witam gronie subskrybentów, cześć.
Nie pozwoliłbyś...
No nie pozwoliłbym ci pić, jakbyśmy jechali jeepem po polu.
Naprawdę nie pozwoliłbyś mi się napić w jeepie?
No ale po polu, znaczy normalnie tak, ale po polu, stary, jadąc nie, no bo przecież trzęsie.
Nawet przy... No dobra, ale... A nie wiem, a jakbym miał słomkę?
<laughs> To może bym się zastanowił, ale wiesz. <gasps> Kurwa, Adrian!
Zabij.
<laughs> Chodź, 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 szybko, szybko. <laughs> Nie wiedziałem, że tu takie rzeczy są. Chodź, tędy wejdziemy.
No to co, stary, rozkładamy ręczniczek, wyjmuj parawan z plecaka i...
Słuchaj. Stary, czekaj, w tym jeepie chyba siedział. Ja pierdolę. Ale poleciałem. O, stary.
Ja to się muszę trochę wyleczyć, ciąłem.
No ja tak wiesz, masz energolca bolca?
No. Mam. Chcesz?
Energola. No lepiej byłoby energol mieć.
Ja pierdzielę, jak ty tu wlazłeś?
No podskoczyłem po prostu.
<laughs>
O Boże.
A faktycznie.
7 miesięcy witam Ponownie, dziękuję ci. 7 miesięcy z Radiawin. No to jest Radiawin, no kurczę, on wie, o co chodzi. On wie, o co chodzi. Dziękuję ci bardzo, Radiawinku. Wyślę ci męskiego buziaka podziękowania. Pamiętaj, to nie ma nic złego w męskim buziaku podziękowania. Ja aż się normalnie, słuchaj, ja się popłakałem.
Tak długo jak to jest nazwane męskim buziakiem.
Wzruszyłem się, słuchaj, tym. Ej, daj mi tego.
Co chcesz? Energolca bolca?
Energolca bolca.
Energolca bolca.
Energolca bolca, dawaj.
Masz. Leży na ziemi.
Szymon, nie będę używał tych, wiesz.
Mhm. Nie, jasne.
Dobra, biegniemy tam do tego, nie? Let's go.
Do tego miejsca zagłady?
No to stary, no to wiesz, mieliśmy i tak się pozbyć dowodu, więc żeśmy włożyli <laughs> samochód do wody. <laughs> O Jezu, jak sucho. Znaczy teraz to mokro. Trzeba uważać, stary, bo jesteśmy tak na szczerym polu, chociaż i tak będziemy, tak czy siak. Czy byśmy tego chcieli, czy nie.
Spoko, spoko, mam zielony kask. Zgrywam się tutaj z zielenią. Jestem chodzącą roślinką.
Ja bym cię nie widział. Gdzie ty jesteś, Adrian?
Jak to nie widzisz mnie?
No, nie wiem.
A! A.
<laughs> O nie, Adrian, no nie, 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 nie.
Pamiętaj, John, jak zobaczysz przeciwnika, zamykaj oczy, to on cię wtedy też nie widzi.
<laughs> Cóż, to jest dobry, dobry tip.
Pro tip.
Dobra, to ja idę tutaj.
Dobra, czekaj. Brakuje mi jeszcze przeskakiwania przez murki. Ugh.
Będzie też. Dobra, umpy, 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 lumpy. Mamy tutaj kolimator, więc jest dobrze. Kolejny kolimator chciałbyś?
Nie, kolimator mam.
Dobra, to ja holo wpierdolo wyrzucę. Front grip, o, powiększony magazyn, ale ja mam wypieprzonego w kosmos tego tutaj.
O, luneta X2, stary.
O, to dasz mi, co? Bo ja na tą snajperkę by mi się przydało.
No dobra. To weź kolimator.
Czy to nie tak działa? Mam kolimator.
A nie, mam holograficzny, dobra, nieważne.
Ale kolimator moim zdaniem jest lepszy niż holo.
Mówisz? To dasz mi kolimator.
Bo mam mniejszą kropkę, to jest takie...
<laughs> Mniejsza kropka lepsza.
No mniejsza kropka lepsza, no. Coś w tym jest. Męski buziak. Normalna sprawa. Mam plecak dwójeczka.
To mam.
Dobra, no to co? Wymiana, stary, masz.
Masz.
Ja na tą snajperkę to... Ktoś tu jedzie, ktoś tu jedzie. Chowaj się.
Oni tu nie jadą.
No zatrzymali się. Kurwa, no zamknąłem drzwi i się zatrzymali. Ten, odjechali, ten koleś się patrzył.
No.
Dobra, to jest jeszcze ten tłumik płomienia, apteczkę.
Apteczkę to sobie weź, zestaw pierwszej pomocy.
A masz jakieś czy nie? Ile masz?
Mam dwie.
Dobra, ja mam 4 na to, dobra. To jeszcze to chodź, dam ci jeszcze jedną.
Ja pierdzielę, ale po co tak równo? Stary, mówię ci, to się nie przyda.
No nigdy nie wiesz, ziomek, stary, ja...
Nie przyda.
Dobra, chodź. Tu jest plecak dwójeczka też? Dobra, chodź.
Tak.
Użyję jeszcze sobie energobolca.
No to dawaj.
I jestem gotowy, stary. Dobra, chodź.
Ole, mamy daleko od jazdy, dobra, chodź tam.
O, momo.
Dobra, przebiegniemy sobie.
A takie tam se cardio zrobimy.
W teorii wygląda fajnie, ale inaczej oglądać, a inaczej grać. No moim zdaniem gierka jest po prostu mega przyjemna. Ja też tak sobie stwierdziłem, a dobra, kupię, bo tak się trzymałem od tej gry z dala, bo no niestety ja chyba mam taki syndrom, że się trzymam od gier takich mega popularnych z dala, takie jakieś dziwne przekonanie w głowie mam.
Pachniało H1Z1.
Ale kupiłem i szczerze mówiąc nie żałuję, się dobrze bawię. Zresztą sami widzicie, że siedzę praktycznie cały czas na streamie i gram.
Samo to, stary, że jak dwa pojeby wczoraj graliśmy do... Dzisiaj graliśmy do 8 nad rano.
No.
Nad ranem, Boże.
Do siódmej, stary, siódmej.
No dobra, siódmy, no siódmej. Z przerwą na maczkę.
Z przerwą na maczkę.
Ale powiem ci ten mak. Polecam McWrap z jajkiem.
Oj, się zamyka strefa, kurde, prąd nas zaraz jebnie.
Mega dobry.
No, stary, jest 26 osób. Powiem ci, mało zostało osób, bo wszyscy <laughs> wyskoczyli na tą bazę i się pozabijali.
Ja mam jakieś takie przeczucie, że raczej to wygramy.
Adrian, powiem ci, jesteś zbyt pewny siebie. Koki koki się zrobiłeś.
Nie, stary, powiem ci, to przychodzi z doświadczeniem.
Adrian, wygrałeś jedną grę wczoraj.
Dobra, cicho. Miałeś tego nie mówić.
Miałem wtedy 8 kili, kurde, chyba nawet więcej, jest 9. Morderca byłem wtedy. Ty miałeś 4, pamiętam.
Krwiożerczy lis?
Czyli dzika kuna. Dobra, coś czuję, że tu się nie zatrzymamy, bo dostaniemy trochę z prądu, ale lecimy dalej, wiesz?
O, ale to goni, ale to jest szybkie.
No. Dostaniemy trochę prądem po dupce. A, będę czuł się jak świnia w rzeźni.
Ale błagam, żebym mógł potem wypierdzić.
A, świnia prąd. Bzz. <laughs> Kurczę, trochę przerąbane.
Mhm.
Jak się szybciej biegnie bez broni w ręce. No właśnie. Kurde. Au, ała, ała, ała.
A w sumie to nie są aż takie super potężne obrażenia, także spoko.
Nie są jakieś aż takie obrażenia, ale to są obrażenia, których i tak nie chcesz dostawać. No bo teraz widzisz, ja mam painkillery, no to aż mi szkoda ich używać, nie? Z jednej strony.
O, dobra.
No dobra, to idziemy gdzieś tu może? Wiesz co, ja sobie użyję tego painkillera, bo
Ja sobie użyję. O, stary, ta odrobina.
to są te wartości, które wiesz, czasem mogą przesądzić.
Dokładnie.
Strzelałem się z tego 345 N.
Oho, dzieje się.
Ale ładuje, patrz go.
Ja się nie pierdzieli w tańcu, ktoś tam chyba za dużo amunicji ma.
No ja też nie mam jakoś... Mam 172.
Wiesz co, znowu robimy to trochę w taki ułomny sposób, bo bierzemy górę, to jest tak wysuń... O kurwa.
Patrz, koleś, koleś. O Jezu!
Nice.
Kurwa, ale dostał ode mnie.
Weź apteczkę sobie.
Tak, ładuję. Mam ci ten kar, to jednak powinna być sytuacyjna broń, bo dostał ode mnie co prawda koleś, ale... Uff. Czekaj, sprawdzę gościa. O Jezu, ma lunetę ósemkę, zajebiście, luneta czwórka, no to fajnie. Hamulec wylotowy, powiększona ładownica, przeciwbóle, apteczki, wszystko jest tutaj zajebiście.
To zająłem to drzewo jest moje, ale...
Patelnia. Dobra, to ósemka.
Ty, dobrze, niech oni się wystrzelają. To jest strategia.
Dobra. Jest jakiś plan. Ale dalej jesteśmy poza strefą, Adrian, pamiętaj.
Przede wszystkim jesteśmy dalej na czubku pieprzonej wieży. Może nie wieży, tylko tego. Góry. Ale wiesz co, będziemy musieli tam pójść.
Możemy jakoś zejść na dół. Jakoś się stoczymy, Adrian, tutaj. Możemy tu się zabunkrować, tu za tym drzewem.
No, za drzewem jest okej.
Ale mi się kichło, stary.
Wiesz co, ten wąwóz po lewej jest trochę niebezpieczny.
Po lewej?
O ten tutaj tam.
Czy ja wiem?
Ja pierdzielę. Proszę nie bądź bombą.
Nie, to jest zrzut na zrzut, wiesz? Dobra, jesteśmy jeszcze fajnie w strefie. Zaraz zobaczymy, w którą strefę będzie. W którą stronę. Na jakiej rozdziałce grasz, że laguje ci ta gra? Na jakiej rozdziałce grasz, że laguje ci ta gra? Mi laguje ta gra? Przecież mi nie laguje. Mi działa w 144 klatkach, stary. Czemu sądzisz, że laguje? Ale chyba że ci chodzi, że nie laguje mi ta gra. Ja gram na 1080p. Zrzut przed nami wylądował. O kurwa.
Wiem, ale to jest takie trochę... Aaaa.
To jest trochę takie bardzo a. Ale zobacz, daleko jest ten stary, daleko w prawo. Chodź, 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 przebiegniemy tym dołkiem tutaj.
A nie możemy się schować pod kamieniami i patrzeć na ten zrzut?
Chodź, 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 chodź. Nie, wiesz, Adrian, kurwa.
Stary Johnny, ty jesteś taki... Nie lubisz ryzyka, nie.
No ale to wiesz, co stary, wiesz, oni se wezmą, my zajmiemy pozycję i będziemy tutaj stąd patrzeć na ten, a będziemy przy strefie bardziej, to oni będą do nas musieli biec.
Bo strefa się zamyka w prawo. Ej, dobra, to idziemy do strefy.
Tak. Mówię ci.
Nie, trzeba to taktycznie rozplanować. Musimy być sprytniejsi.
Trzeba zająć dobre miejsce. Już powinienem tutaj biegać, kurde, z tym.
O, tam już ktoś, oni już wiedzą. Oni już czekają.
Plecki, stary, plecki, patrz, proszę cię. Dobra. Chodź, podsuwamy się powoli.
Koleś biegnie.
Gdzie?
NW 330 345.
Dobra.
Widzisz, tam dwóch jest. Masz snajperkę?
Aha. Kurwa. Dobra, chujowo. Daliśmy sobie znać, Adrian.
Kurwa fest.
Dobra, chodź, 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 biegniemy.
Do drzew.
Z 15 osób, Adrian. Musimy zająć jakieś dobre miejsce choć przy tej strefie jakoś. Za blisko siebie jesteśmy chyba.
Wiem, jak dostaniemy, to oboje.
Gejowo. Koleś, koleś. Uważaj, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Leżę, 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 leżę. Adrian, Adrian, za drzewem, za drzewem, koleś biega do ciebie.
Dobra, schowaj się za tym. O kurwa!
O, Adrian!
Ale gdzie za drzewem? Stary, musisz mi dawać punkty orientacyjne.
O.
Za...
No to przed tobą za drzewem strzelał, no.
Serio? A to ten sam koleś?
No tak, nie, no ja tamtego z tyłu zabiłem, no.
Ja pierdzielę.
Ale ten fake info, no. No to super.
Poszło fake info. Ja myślałem, że za nami jest kolo drugi.
Ale dobra, no ósme miejsce, no widzisz. No widzisz, ósme miejsce, kurde, jedziemy dalej.
Ja pierdzielę, większa kontrola.
Uff.
I właśnie o tym mówiłem, stary, chodź do tego zrzutu, tam by się zlecieli na to jak...
Adrian, więcej ogarnięcia. No nie, no właśnie by tam polecieli, byśmy umarli.
Ale właśnie my byśmy nie poszli do zrzutu, tylko byśmy się schowali obok kamieni. Bo mówię ci, naprawdę oni stamtąd wszyscy wychodzili.
Po raz pierwszy dostajesz 10 tysięcy ocen pozytywnych.
Dobra, play. O, stary, kolejna rundka. A zaraz będę mógł sobie skrzynkę kolejną kupić. A to też jest tak samo jak, nie wiem, jak w tych wszystkich innych grach, w których są skrzynki, że mogą być itemy, które są rzadkie?
No, tam tylko takie rzadkie się pojawią. Wiesz, to stary, to działa tak, że tam, wiesz, jakieś te snajperki się respią, ale wiesz, może też Tommy Gun jakiś, to takie trochę gówniane.